Przez dyrektora. A mam informację, że po prostu bardzo często jest to wysyłany mail przez rodzica, że dziecka nie będzie przez 3 dni. Tak naprawdę jego rzeczy pozostają na miejscu. Budynek jest też utrzymywany, opłacany, a odlicza się te opłaty i jest to po prostu tak troszkę nieformalnie, bo tak naprawdę trzeba byłoby stwierdzić chorobę faktyczną, a nie, że dziecko się nie pojawia tylko dlatego, że no nie wiem, bolała go głowa i rodzice go zostawili na 3 dni w domu. To nie powinno tak wyglądać i też jest to, zależy jak, bo nieraz jest to odbierane przez wychowawcę i wychowawca to odlicza, nie w każdej. I czy nie dobrze by było właśnie korzystać z jakiegoś programu typu Librus czy coś takiego, żeby ułatwić troszkę tą procedurę po prostu tej rachunkowości, bo to tam wyliczenie 2 dni, odliczenie to może nie jest duża kwota, ale dla kogoś, kto to wykonuje, może być problematyczna.
Zgodnie, to może zaraz zanim pani dyrektor, to zgodnie z przepisami po pierwsze obowiązują przepisy dotyczące RODO i jeżeli rodzic dobrowolnie nie przyśle zaświadczenia lekarskiego, to my nie mamy prawa żadnej placówce oświatowej takiego wymagać. Każda placówka posiada księgowość, która rozlicza każdą złotówkę, każdy jeden grosz i brane jest pod uwagę także nieobecności uczniów są rozliczane, tym bardziej, że wiąże się to właśnie z tym chociażby dochodem pod tytułem pseudokotła. Pani dyrektor.
No, proszę Państwa, poza tym w rozporządzeniu ministra edukacji też jest zapisane, że uczeń ma zapłacić tylko za te dni, w których on jest obecny w bursie. Ja chętnie pobieram pieniądze za każdy dzień jego obecności czy nieobecności, niech płaci za 100 dni, za cały miesiąc, ale nam nie wolno tak robić, ponieważ w przepisach ministra edukacji jest wyraźnie zapisane, uczeń, który nie korzysta przez 1, 2, 5 dni, ma nie płacić za pobyt w tym czasie. Dla mnie to też jest nielogiczne, ale ja nie mam nic do tego. Tak to jest ustalone i tak musimy to realizować, bo to jest przekroczenie przepisów, prawda? My nie możemy.
Dziękuję bardzo za to zgłoszenie. Będziemy się przyglądać, na ile potencjalna zmiana w przyszłości tego jest możliwa. Natomiast dzisiaj zajmujemy się innym tematem, zajmujemy się, nawet ja bym nie nazywała tego podwyżką, a urealnieniem opłat. Słyszeliśmy wyraźnie, że nie było waloryzacji przez 10 lat. Wiemy, jaka w tym czasie była inflacja, co się wydarzyło z cenami różnych produktów, od takich najpowszedniejszych aż po ten najbardziej już w kierunku luksusowych. I nawet jest to nielogiczne, że tutaj nie było tych podwyżek. Zresztą ta kwota jest wyliczona niemalże na sztywno z algorytmu, tak, z kosztów obliczonych miesiąc Sama podwyżka nie jest wysoka, jest komunikowana wiele miesięcy wcześniej, wchodzi dopiero od nowego roku, kiedy rodzice jeszcze przez wakacje mogą się zastanowić, która z opcji będzie dla nich bardziej korzystna. Nie ukrywam, że osobiście bardzo czekam na tą uchwałę. To jest też efekt moich wizyt w bursach, gdzie właśnie tutaj to, co podkreśla pani dyrektor, warunki. Bardzo często dalej bursy walczą o internet światłowodowy, o dodatkową świetlicę czy salę do nauki i odrabiania lekcji. To są ich codzienne wyzwania, przede wszystkim ciasnota w pokojach, tak więc może nie mówmy o ciasnocie, ale takie powiedzmy dogęszczenie. Tak więc te pieniądze, słyszeliśmy, astronomiczna wielkość 200 tysięcy. Dla nas to nie jest ani poszukiwanie, że tak powiem, zysków czy łatanie dziur, bo wiemy, że w edukacji to rozmawiamy o milionowych kwotach, a nie o takich drobiazgach, więc te pieniądze pójdą po prostu i będą służyły tym dzieciom i tym, żeby miały trochę lepsze warunki. Wobec tego chciałam zamknąć dyskusję.
Czy mógłbym jeszcze doprecyzować? Bo mam właśnie ustawę o edukacji w rękach i...
Ale czy na temat kosztów?
Tak, dokładnie na temat kosztów. Jeżeli dziecko z uzasadnionych powodów nie mogło przebywać w placówce bursy, więc chodzi tutaj o to, żeby urealnić to, kiedy jest zwolnienie, bo rodzic sobie chciał zostawić dziecko, a kiedy to jest adekwatne.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Panie Rafale, to nie jest na temat.
Jest na temat, bo również mamy,
Nie jest. Rozmawiamy o opłacie miesięcznej, a nie o tym, czy dziecko ma prawo i w jakich sytuacjach żądać zwrotu.
no to opłata miesięczna wynika z tego, że jeżeli nie ma dziecka przez 4 dni i nie ma uzasadnionej tak naprawdę podstawy do tego, że dziecka nie było, no to powinna być normalnie pobierana.
Nie ma o tym słowa w uchwale. Ale nie ma o tym słowa w uchwale.
No w uchwale nie ma, ale mówimy o opłatach.
My mówimy, jakiej kwoty jest pobierana, o regulaminach będziemy rozmawiać.
Mówimy,
Obiecałam to przed chwilą. Gdyby mnie pan uważnie słuchał, to by wiedział, że będziemy ten temat oddzielnie podejmować, jeżeli pojawi się uchwała i będzie to możliwe prawnie. Chętnie to przeprowadzimy, bo jak widzimy, pani dyrektor też oczekiwałaby takich zmian.
chodzi o system zewnętrzny, że przerzucania jakichś
Oczywiście, ja rozumiem, ale dzisiaj mówimy tylko i wyłącznie o wysokości opłat, a nie o tym, na jakich zasadach i kiedy są pobierane lub zwracane.
No dobra. To jest wysokość opłaty.
Wobec wyczerpania się tematu dyskusji chciałam zaproponować opinię pozytywną dla tego projektu, dla tego druku. A więc kto z pań i panów radnych jest za pozytywną opinią dla projektu uchwały w sprawie wysokości opłat za zakwaterowanie w bursach prowadzonych przez Gminę Miejską Kraków? 8, tak?
8. Nie, ale pan radny zgadza się? Nie.
A na razie nie głosujemy, ma prawo.
Lecimy dalej. No właśnie.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Jest jedna osoba. Stwierdzam, że podjęliśmy pozytywną opinię na temat tego druku.
Drodzy Państwo, kolejny punkt w naszym porządku, punkt piąty. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie ustalenia kierunków działania dla prezydenta miasta Krakowa dotyczących znalezienia nowej siedziby dla 21. Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza Witkacego, druk numer 675. Bardzo proszę, będzie referować pani radna Eliza Dytyńska-Czesak.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani